Hej, mam kilkanaście lat, a w mojej rodzinie nie układa się zbyt dobrze. Otóż mieszkam w małej wsi na Śląsku. Mój dom liczy siedem osób. Mieszkam w nim ja, dwójka rodzeństwa, rodzice oraz dziadkowie. Jakoś od roku, dwóch lat zaczęły się pierwsze kłótnie. Ojciec miał jakieś napady i z dnia na dzień przestał odzywać się do mamy. Obraził się na wszystkich i z nikim nie chciał gadać. Po jakimś czasie zaczął rozmawiać tylko i wyłącznie z moim młodszym bratem. Wyzwał nas, groził rozwodem, stał się agresywny. Bałam się go, płakałam po nocach, obawiałam się każdego dnia. Moja mama też cierpiała, sprawiał jej wiele smutków. Po pewnym czasie mama dała mu szansę na poprawę. Wtedy była jedyną osobą, która z nim rozmawiała. Byłam na nią wściekła, że po tym wszystkim wybaczyła mu, że z nami zostanie. Siostra wybaczyła mu, jednak brat już nie, on też się go bał. Zdarza się, że ojciec bez powodu obrazi się na mamę i nie odzywa się. Współczuję jej, widzę, jak cierpi, robi to dla nas. Chcę mieć pełną i kochającą się rodzinę, jednak ja nie potrafię mu wybaczyć. Przez te dwa lata nie zamieniłam z nim słowa, unikam go. W moich oczach zawsze pozostanie tyranem.